Tutaj środki pirotechniczne e, używaliście, tak?
To znaczy, trudno nazwać, na odpuście petarda kupiona. Tu się dzieci bawią tym.
I co policjanci teraz mówią?
No, zakłócenie porządku spu- publicznego, mandat jakiś. Na razie czekamy, aż go wypuszczą.
To może się przejdziemy, zapytamy policjantów. Przepraszam pa. Panów, dlaczego ta interwencja tutaj policji? Mamy jakieś informacje.
Wszelkie pytania proszę kierować do rzecznika prasowego, do oficera prasowego.
Jest to w sumie, tak jak mówimy, zabawka dla dzieci. Dzisiaj od, na odpuście dzieci kupiona po prostu i do rury, bo to nikt nie rzuca pod nogi.
Na odpuście kupiona.
Mamy taką specjalną, przepraszam, rurę i do tej rury się wrzuca i jest bezpiecznie. Cały hałas idzie do góry, prawda?
To jest ta ochrona policji, bezpiecznych związków. Gaz pieprzowy. I pan zobaczy, można sfilmować. Pełne uzbrojenie, pełny rynsztunek y, służb bezpieczeństwa. Po co, na kogo? Na, na pracowników? Którym pan Donald Tusk opowiada bzdury, kłamstwa? Gdzie mówi, że będzie bezpieczne, że on nie użyje żadnej prowokacji?
Oby tych prowokacji policji dzisiaj nie było.
Mamy też taką nadzieję.
Dziękuję bardzo. Jakby mógł pan się jeszcze przedstawić do kamery.
Piotr Główny Przewodniczący Solidarności Butem Polska Bielsko-Biała.
Dziękuję bardzo.